Wielki piłkarski spektakl.
Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz i witam was w kolejnym oto filmiku z FIFA World.
Naprzeciw staje dwóch godnych siebie rywali.
Jak zwykle nie, nie idzie jakoś wbić
Robi się niebezpiecznie.
na serwery
Świetnie się przedziera.
z E A.
Zatrzymany atak.
Nie wiem, jakieś, jakieś problemy są czy co. Nie rozumiem, ale trudno.
Okazja! Sam na sam! Wspaniała szansa! Brawo! Ależ pięknie. Piłka w siatce.
I mamy pierwszego gola w ósmej minucie. Już go powalili. <coughs>
Pierwszy gol w ósmej minucie spotkania.
O, coś ukończyłem. Co jest?
Faul, nie było tam czysto i będzie rzut wolny.
Wow, dobra.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Cholera.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Malki
Dobra.
czeka na nadbiegających kolegów.
No. A, przejąłem piłkę, dobra. Dobra. Dobra, idziemy, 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 idziemy.
Świetnie zagrał. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Ależ pięknie!
Kolejny! dwudziesta minuta i gol. Morgan strzelił.
Gol rzadkiej urody, a podanie? Podanie znakomite. Widać doskonały przegląd pola.
I pięknie. Przejęta piłka.
Zespół traci piłkę. Czy to wykorzysta? No, dobra okazja będzie. Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
I się nie udało. Się nie udało. Się uda? Bramkarz? Nie. A, bramkarz.
Piłka opuszcza boisko i za moment rozpocznie bramkarz. Czy to wykorzysta?
Cholera, nie o to mi chodziło.
Strzela! Aj, niecelnie uderzył. Podjął szybką, dobrą decyzję, ale szkoda, że nie trafił do bramki.
I idziemy dalej.
Podaje z powrotem. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał?
Tak!
Brawo!
trzydziesta siódma minuta, Forester, gol.
Gol! Kolejne trafienie warte zobaczenia w powtórce.
Jest tam jakieś zadanie, za które można zdobyć złotą paczkę, trzeba sto goli trafić.
Ich przewaga rośnie. Widać, że nie rezygnują z szans strzelania kolejnych bramek mimo przewagi.
Mi brakuje, no, dwudziestu, nie wiem. Po tym meczu ile mi będzie brakować?
Rozejrzał się, nie chce grać sam. I przeskakuje nad nogami rywala.
Dzięki.
Strata w ataku. Strzela! I kolejny gol dający im wysokie prowadzenie.
I kolejny gol Forestera. cztery zero, nieźle. Chyba szesnastu bramek już tylko brakuje.
Najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu. Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie dają rywalowi żadnych szans.
No nie ten guzik.
Nieudana akcja. Czy to wykorzysta? Z tego podania może być bramka. Uderzenie? Uderzył, ale prosto w rywala.
Się nie udało.
Wznowią grę rzutem rożnym. Zatrzymany atak. W tym momencie kończy się pierwsza część meczu.
Aha, to dlatego mnie tu zatrzymali.
Jak na razie wynik to duża niespodzianka. Pierwsza połowa meczu turniejowego poza nami. Drużyna prowadzi, no i jest bliska końcowego sukcesu. Do przerwy wychodziło im dobrze, ale w drugiej muszą wyjść zdeterminowani, jeżeli marzą o triumfie w całym turnieju. Czy to wykorzysta? No strzela! Gol!
<laughs> I gol.
Bardzo jednostronne jest to spotkanie.
No, takie gole cieszą w ogóle. Ogólnie całkiem zmieniłem skład. Teraz mam
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
akurat samych brązowych. Nie mam użytych kart srebrnych.
Za szybko stracili. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. No, błysnął teraz refleksem przy tym piekielnie mocnym strzale.
Się niestety nie udało.
Za chwilę wznowią grę z rzutu rożnego.
No i zmieniają.
No i będzie zmiana.
Cholera.
Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę.
Zły guzik przytrzymałem.
Czy to wykorzysta? Nie wierzę, zdołał obronić ten strzał.
Nie udało się. <laughs> Zdołał obronić.
W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach golkipera.
Czy to wykorzysta? Uderza! No i znowu Rywali.
Niepotrzebnie wybiegł ten bramkarz.
Ale bramka i to w dodatku trzecia, hat-trick, spójrzmy.
Musi dostać dodatkowego obrońcę do krycia.
Morgan.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry.
Cholera.
Ma wsparcie kolegów w tej akcji. No i udało się odzyskać piłkę. Czy to wykorzysta?
I wykorzystał.
Strzał i kolejny gol. Wysokie prowadzenie. Myślę, że chyba dzisiaj będzie się śnił bramkarzowi rywali hat-trick.
I to chyba nie koniec jego bramek w tym meczu.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. No i proszę, udało się odebrać piłkę.
Cholera.
Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Obronił,
Aj, nie udało się.
Nieporozumienie i strata piłki.
Dobra, jesteś mój.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
Pięknie.
Czy to wykorzysta?
Wykorzystał.
Miejsca do oddania strzału. Brawo, gol.
osiemdziesiąta minuta, już mecz zbliża się do końca.
Mamy powtórkę bramki i przewaga zarysowuje się coraz wyraźniej.
Tym golem chyba pogrzebali już szanse rywali, nawet na remis.
To ja dostałem żółtą kartkę?
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. No, nie mogą się przebić. Pewnie wyłapuje piłkę.
Kurde. Nie udało się nam tutaj wy... O, już prawie wygraliśmy, prawie, prawie, prawie.
Czy to wykorzysta?
Tak, wykorzysta, wykorzysta! I mamy ludziska, kolejny gol. Prawie koniec.
Mimo że prowadzą, zdobywają jeszcze jednego gola. Jak
No, może by się dało jeszcze jednego zdobyć.
Z przyjemnością oglądamy dzisiejszą grę. Zdeklasowali rywali.
Co jest?
Gwizdek sędziego i zobaczymy.
Mamy rzut. Dobra. Prawie, prawie, prawie.
Jest szansa na dośrodkowanie.
Szansa! Ale strzelcy cudownie, kapitalnie!
I jednak się udał kolejny gol. W ostatniej minucie.
Ten gol potwierdza jego wszechstronność.
Obrońcy dzisiaj mają coraz więcej do powiedzenia w nowoczesnym futbolu. Dobijają jeszcze raz w tym meczu przeciwnika.
No a kurde, łazisz tak, nie umiem trafić w tę piłkę.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
Już prawie.
Imponujący wynik i całkowicie zasłużony.
Był już prawie jedno, jedenasty gol.
Gra do jednej bramki.
No, pięćset dwie monety. Cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was do następnych. Do zobaczenia. Cześć!